Cóż, wszystko w porządku, dobrze, załatwione.
Nie, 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 nie. Każda półka ma być sprawdzona po kolei. Nasze miody są tutaj, pyłek jest tutaj, a owoce tutaj. A, położyłeś jeżynę na miejscu malin. A, no teraz lepiej. Byliśmy o dwa czułki od katastrofy.
Chyba najważniejsze, że jeżyna jest w piwnicy. Czy leży tam, czy tutaj, to nieistotne.
Co ty mówisz? Wszystko, co nas otacza, powinno mieć swoje miejsce. Gdy nie ma porządku, panuje chaos, a chaos oznacza koniec ula.
Tak, a może pan jest zbyt drobiazgowy?
Ja? Absolutnie. To okropne.
Co znowu?
Tu, tu i tutaj widzę kurz. Nora!
Niech się pan tym nie martwi. W tej sali jest całkiem czysto, według mnie.
Nie, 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 nie. Ten chlewik nie jest godny królowej. Dosyć tych ukłonów. Bierz się do roboty. Tutaj.
Gdzie?
O tutaj.
Nic nie widzę.
Tak mówię ci tutaj.
Hej, Maju! I jak? Fajnie być królową?
Guciu, nie przestrzegasz protokołu, a to jest niedopuszczalne. Gdy zwracasz się do Mai, musisz mówić wasza wysokość, królowo Ula Tysiąca Kwiatów, ostojo świata prążków znakomitości naszej łąki i okolic.
Och, witaj, wasza kwiatowość świata prążków.
Nie, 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 nie!
Dosyć tego! Ten protokół jest bez sensu! Guciu, możesz mnie nazywać jak chcesz.
To jest niedopuszczalne. Każdy, kto nie przestrzega protokołu, ma być zdymisjonowany.
Uważam, że to pana trzeba zdymisjonować.
Nie możesz tego zrobić.
Właśnie, że mogę. Jestem królową.
O, ale...
Proszę wyjść!
Jak sobie życzysz, wasza wysokość?
Nie wiem, czy nie jesteś dla niego zbyt surowa.
Nie, może nie będzie już taki drobiazgowy. No to w co się pobawimy?
Zwolniła mnie. Mnie! Niedopuszczalne! To ja powinienem być królową. W końcu to ja wiem wszystko o protokole. To mi podsuwa pewien pomysł. Koszmarny pomysł. O, to jest koszmar.